Siema, z tej strony Fiflak Farmer. Przepraszamy nasz stary kultywator. Jadę uprawiać pod ziemniaka. Tak, sadzimy pyrkę. Sadzimy pyrkę, moi drodzy. Trochę se to tak pokombinuję. O, a dupa, o może. Może tak, <clears throat> a może nie. To chyba tak nie wyjdzie. Krzywo podjechałem, no. Zaś się będę męczył. Zaś się będę męczył. O, może ja sobie to pierwsze. O, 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 o. O, może, może tak, a może nie. Tam wejdzie. Może chyci. Ja chyci. Już ci tam chyci na pewno. Ale dzięki temu teraz to wsadzę. Albo nie wsadzę. A może wsadzę. Ok. Co za upierdliwe gałki. Tam chyciło. Odkręcę, przesunę, fiflak. Po co się męczyć? Po co się męczyć? Przecież to tu wszystko chodzi. O. Teraz dociągniemy i cała filozofia. Cała filozofia. Dobra. No i petunia. <clears throat> Teraz to mamy kapkę lepsze niż w zeszłym roku, bo to jest orka zimowa, nie? W zeszłym roku robiłem bezorkowo, gruberem. Porażka była. Tyle ziemi na karlika szło. Tak ziemniaki po ziemniakach sadzić to też nie za bardzo, nie? No ale co zrobić? W tym roku jeszcze, a, a potem już nie. Kapkę tu może być za mokro. Ale po drodze nie będę jeździł, to spróbuję. Dwuja.
Elegejszy. Elegancko. Wczesnie po południu drugi raz, bajka będzie. Myślałem, że aktywną będę musiał zapiąć. Ale nie ma potrzeby. Jednak zimowa orka to zimowa orka. Żeby nie było, nie jestem przeciwnikiem bez orki, ale nie pod ziemniaka. Gnoju tu poszło zdrowo, ale fajna ziemia tu jest. Tu też za dziecka pamiętam, że tu było zawsze ziemniaczysko. Więc nie dziwota, że tak to wygląda, jak to wygląda. Bo tu od, od dziada pradziada były zawsze ziemniaki w tym miejscu. Tylko była przerwa z piętnaście lat, co tu nie było ziemniaków. Muszę nie wyjeżdżać na łąkę, bo strasznie błota zostawiam, najwyżej se tu będę zawracał po polu, a potem se te boki i tak zrobię, i tak zrobię. Uprawione jak pod rzepak, a tylko raz przejechany.
Oj, Ferdka by to upało tutaj. Jest osiemdziesiąt pięć koni w tej renówce. I moim zdaniem moco robić. Ale też to mam poramia prawie puszczone. Kurde. Fiflak. Idzie. Główny inspektor jakości uprawy. Co on też powie? Takie to jest. Super. Dobra. Zaczyna deszcz ciąpić, a Jose uprawił to na cycuś glancuś. Także spróbuję na szybko to posadzić z ojcem. Za dużo nie nagram. Także nie będzie osobnego filmu sadzenia. Potem w kwietniu jak będę sadził, Melodii i w ogóle to wam, to wam więcej nagram z sadzenia. Musicie teraz wybaczyć, bo pogoda nie rozpieszcza. Miało nie padać w ogóle, a teraz pokazują i w nocy deszcz, i nad ranem, a uprawione jest bajka. Także coś dogram, będzie to w jednym filmie, ale dużo sadzenia nie będzie. Działa. I już padzę. Takie to będzie na, na dziko zasadzone. Miało być pogoda, miało się fajnie jutro zasadzić, przesnąć. A, ale już końcówka. Kapkę zmrok już zapada. Tu jest porażka. Ale niestety Fiflak nie ustawił sadzarki, w ogóle nawet nie wiedział. Potem te skrzydełka z tyłu regulowaliśmy, potem w ogóle taśma się zatrzymała. Napinaliśmy taśmę. Tak to jest z kupionym sprzętem, nie? No i tu już powoli zaczęliśmy ogarniać. No i tu już ładnie ustawiliśmy, nie? Tu już jest pierwszy sort. Ale i tak to po, było za mokre do sadzenia. Mieliśmy sobie to jutro sadzić po południu, jakby przeszło fajnie. No ale pokazali deszcz. A do uprawionego, jakby dolało, to by już był kit. I tak mamy ziemniaczka. Pierwsze pole posadzone, jeszcze jedno zostało, ale to w połowie kwietnia. To nam się nie śpieszy. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć. Tu jeszcze dosadziłem tam przy końcu, co się działo, to kopaczka, ziemniaczki i tak dosadziłem. Ale, ale te pierwsze rządki to na pewno będą jakieś cuda na kiju, nieposchodzone, nie, niedosadzone. No co zrobić?